My byliśmy nierozłączni. E, też bardzo przeżyłam jego śmierć. Zawsze jak coś robisz samemu, no to wiesz, czy to za przeproszeniem spieprzysz, czy nie. <laughs> Chciałam być indywidualna. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć motocykl. Nie wiem, czy ja go kiedykolwiek sprzedam.
Witam! Mam na imię Ellen Olson i teraz jadę do mojej klientki i przepięknej dziewczyny Moniki do warsztatu M W Detailing Custom Motorcycle. Bardzo chciałam nagrać film raczej w formie krótkiego wywiadu o jej miłości do motocykli i jej psa Ramzesa. To raczej sensualna historia i to był dla mnie wielki zaszczyt być częścią tego projektu. No to co? Chodźmy? Już jesteśmy blisko. Jeszcze troszeczkę będziemy na miejscu. Ustawiam aparat i zaczynamy.
Cześć, jestem Monika. Zajmuję się w chwili obecnej detailingiem i motocykli, i samochodów. Wcześniej byłam fryzjerką, ale po dwudziestu latach zrezygnowałam z pracy, wypaliłam się. No a że narzeczony prowadził detailing, więc przeszłam do niego. Mi zostawił detailing, a on zaczął robić motocykle, to co zawsze chciał robić. Buduje motocykle od podstaw, sprowadza i pod klienta buduje, tak jak klient sobie życzy. Bardzo często robi to pod siebie i później po prostu przyjeżdża ktoś i mówi, jaki piękny ja go chcę. No i, i tak się interes kręci. Narzeczony właśnie przez to, że buduje motocykle, postanowił swój motocykl, który zbudował dla siebie. Bardzo długo mu to zajęło, no bo e, części sprowadzane były ze Stanów. Niestety to wszystko bardzo długo idzie. No ale udało jemu się załapać na wystawę i we Wrocławiu, i w Warszawie. Nie liczyliśmy na nic, że, że coś tam wygramy albo coś, tylko po prostu chciał pokazać, że robi coś takiego. Ten, kto się zna, to po prostu wie, co jest zrobione w tym motocyklu, jak to wszystko wygląda, jak wygląda oryginalny, a jak wygląda w chwili obecnej. No i dostał to specjalne miejsce, fajnie było. No i stwierdziliśmy, że wiesz co, mówi, kurczę, no teraz w Warszawie będzie kolejny ten, yy, wystawa motocykli. Mówi, a wystawię też, co mi tam. No i jak wystawił, tak yy, zdobył drugie miejsce. Yy, bardzo zadowolony był. Yy, w ogóle fajna impreza, bardzo dużo motocykli, bardzo fajni ludzie.
Fajnie jest coś takiego przeżyć, że jak ktoś ciebie docenia, twoją pracę, widzi, że, że faktycznie włożyłeś w to dużo cierpliwości, dużo serca, dużo kasy, ale robisz to, bo ty to kochasz, po prostu widać, że ty to kochasz. Nie robisz tego dla zysku, dla pieniędzy, bo żeby tylko sprzedać. Nie, robisz to dla siebie, bo, bo to lubisz i tyle. I ty tym jeździsz i wiesz, że jest to dobrze zrobione, bo sam to robisz. Zawsze jak coś robisz samemu, no to wiesz, czy to za przeproszeniem spieprzysz, czy nie. <laughs> No i, i to jest fajne, że ludzie doceniają. Ten, kto się naprawdę zna na rzeczy, docenia takie coś. Widzi, że no tutaj to jest faktycznie wow. No, nie jest to zwykle takie, że a, zrobiłem sobie motocykl, bo, bo co, bo zmieniłem kierownicę, no, albo siedzenie, no to, to tak nie do końca, nie? No kierownicę, siedzenie każdy może zmienić, nie? Ale y, faktycznie Wiesiu robi, no robi wszystko od podstaw, nie? I ta dubanina z tymi kablami, to wszystko to... Ja powiem szczerze, że ja wymiękam już. Z jednej strony się cieszyłam, że niech robi to swoje, on się tam uspokaja i w ogóle on to uwielbia i mi się nie, nie, nie wtrąca w moją pracę, ale z drugiej strony to mówię, no kurde, ja to już tutaj tonę w pracy, a on se tam siedzi i dubie, no kurczę, no mógłby się wziąć i mi pomóc, nie? Ale potem mówię, no nie, lepiej nie, niech se tam robi, bo po co zgrzyty, nie? To jest tak, jak, jak mamie się wpieprza w gary, nie? Ktoś. <laughs> No, ale lepiej, lepiej odpuścić. <laughs> Ludzie bardzo zmieniają. Jak byłam fryzjerką, to byłam bardzo spokojna, delikatna. <laughs> Aczkolwiek jak się zaczęło robić w detailingu i bardziej takie ciężkie te prace były, wyrabia się charakter i wszystko. Nie jest to raczej praca dla kobiet, ale trzeba być twardym. <laughs> Motocykle mnie interesowały praktycznie od dzieciaka. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć motocykl. Zawsze mi się podobała jazda motocyklem. Jak widziałam, że wszyscy jeżdżą, mówię, kurczę, ja też muszę mieć taki. No i wtedy byłam zakochana w Kawasaki, w tych ścigaczach. To był akurat ten moment, gdzie ich było pełno. No i to było takie, muszę to mieć, muszę, muszę i koniec. Aczkolwiek no później życie się potoczyło inaczej, musiałam z tego zrezygnować. No i długi czas e, praktycznie to przeszło na drugi plan, to aż nawet w zapomnienie, dopóki e, nie poznałam obecnego narzeczonego, który jeździ motocyklem od hmm, lat. No i z powrotem wróciło we mnie to wszystko takie, mówię, kurczę, no to jest to, co ja chcę robić. No i niestety nie miałam prawa jazdy, więc jeździłam sto dwadzieścia pięć, na którą mogłam, na kategorię B.
No i tak zawsze mi się marzył, marzył Harley. Narzeczony ma Harley'a i tak mówię, no kurczę, no ten silnik, to wszystko, to jest, to jest obłęd, to jest to, co mnie tak naprawdę jara, to jest takie, no wow, i to przerzucanie biegów, ten stukot, to, to wszystko, to jest takie... <laughs> Narzeczony mi właśnie obiecał, że jeżeli zdam prawo jazdy, no to mi sprezentuje Harley'a. Mówię, kurczę, no nie, no to, to jest wow, robię. No i tak się stało, no poszłam na egzamin, zdałam za pierwszym razem, no i jest oto mój Harley. Moim marzeniem było właśnie mieć Harley'a, tak jak mówiłam wcześniej, to ten dźwięk tego silnika, to wszystko. No i kiedyś e, narzeczony wziął w zastępstwie, musiał wrócić z czymś z Harley'a, bo zostawił tam swój motocykl w serwisie. No i przyjechał Sportsterem. No i mówi, że mam się przejechać. Jak tylko wsiadłam na tamtego Sportstera, no mówię, kurczę, ja chcę właśnie takiego. Chciałam, żeby to był Sportster, ale taki dla mnie. No i, i Wiesiu zrobił to dla mnie i sprowadził ze Stanów. E, wyglądał zupełnie inaczej. No i robił wszystko, autentycznie wszystko pode mnie. Wszystko było wymieniane. No i zrobił tak, jak ja chciałam, jakie było to takie, takie marzenie. Po prostu nie chciałam mieć tego, co wszyscy. Chciałam mieć też i inny lakier. Chciałam być indywidualna. Tutaj było bardzo dużo malowania. No, na szczęście mój narzeczony zna też lakiernika, który mi wysmyczył mój ulubiony kolor, to jest właśnie ten zielony. I zrobił dla mnie specjalnie takie indywidualne, nie jest to pospolity kolor. Pozmieniane manetki, klamki, kierownica. No tutaj było praktycznie wszystko zmienione. W ogóle to ym, ja ten motocykl dostałam i w tym okresie akurat zmarł mój przyjaciel, członek rodziny, mój Ramzesik, na którego mówiłam zawsze Cesik zdrobniale. I tak naprawdę no, nie mogłam się pogodzić z tym, że on odszedł. I Wiesiu to widział, wiedział. No i szukaliśmy kogoś, kto by mi namalował ze zdjęcia mojego Ramzesa. I powiem szczerze, że żeśmy szukali po całej Polsce. Nikt się nie chciał tego podjąć. Najlepsi aerografiści, którzy znani są z różnych super wow prac, powiedzieli, że oni tego po prostu nie zrobią. Chciałam konkretnie, żeby to był Ramzes, nikt się tego nie chciał podjąć. Wiesiu tak naprawdę y, powiedział mi, że słuchaj, nie będziemy robić żadnych naklejek, nic takiego, tylko niech to zrobi mistrz. Ma to być tak, żebym ja była zadowolona, a że Ramzes zawsze ze mną wszędzie jeździł, gdzie ja, my byliśmy nierozłączni. E, też bardzo przeżyłam jego śmierć i żeśmy oboje stwierdzili, że Ramzes musi być na zbiorniku i on będzie ze mną jeździł też po całej Polsce na tym moim wymarzonym Sportsterze. I pewnego dnia, jak już się nikt nie chciał zgodzić namalować go, Wiesiu dowiedział się o tobie, Elena.
Że ty malujesz. Ja mówię, kurczę, Monia, wiesz co? Mówi, dobra, to chodź podjedziemy, to dziewczyny, zobaczymy, czy się tego podejmie, nie? No jak wszyscy mówią, że nie, a tu nagle dziewczyna się znalazła, która może coś takiego, jeszcze specjalnie oglądałam twoje prace w internecie. Mówię, kurczę, zobacz, jak ona to robi. Takiego bulldoga też robiłaś na płycie, no to było no, przepiękne. A ja mówię, no to myślę, że Ramzesa też da radę zrobić. No i faktycznie, jak żeśmy przyjechali do ciebie, to tylko to zobaczyłaś i powiedziałaś, że okej. Ja byłam w szoku. Ja mówię, Boże, czy ta dziewczyna sobie da radę? Młodziutka dziewuszka. Mówię, kurde, czy ona da radę, nie? Nie oceniam absolutnie po, po wyglądzie, po wieku, nie, tylko nikt się nie chciał tego podjąć. Ktoś, kto robi to Bóg wie jak długo, a tu przyjeżdżasz i okej, robię. <laughs> I powiem szczerze, że jak odbierałam od ciebie ten zbiornik, to ja zamarłam. To mówię, Boże, no to, to jest mój Cesik, to jest, to jest właśnie on. No i ze względu na ten zbiornik, że jest e, mój Cesik, to stwierdziłam, że już robię cały, chcę całego, e, cały motor właśnie razem z nim. I ta łapka na tym <laughs> siedzeniu, ponieważ no za wysoka nie jestem i siedzenie oryginalne było długie, więc dałam do przerobienia to wszystko, żeby troszeczkę bliżej siedzieć, żeby nie leżeć na tym zbiorniku. No i od razu właśnie ze względu na Cesika zrobiłam łapkę psa. To jest motocykl Cesik i, i on już tak zostanie. Ja uważam, że posiadanie psa to jest jak małżeństwo. Póki śmierć nas nie rozłączy, i na dobre, na złe. I tak było właśnie między mną a, a moim Cesikiem. I tak już zostanie. I nic tego nie zmieni, ani nikt, więc... Powiem Ci szczerze, że tak się zżyłam z tym motocyklem, że najchętniej bym go trzymała w domu, nie? <laughs> I, i nie, nie opuszczała na krok. Nie wiem, czy ja go kiedykolwiek sprzedam. Znaczy cały motocykl, bo zbiornik absolutnie nie. Nie wiem, czy, czy, czy się go będę pozbywała. Na dzień dzisiejszy mówię nie, stanowczo nie. Y, mogę mieć dwa motocykle albo i trzy. <laughs> To jest najlepszy pomysł, ale myślę, że Cesik zostanie już ze mną do końca. Do końca moich dni. <laughs> Jedyny minus, powiem szczerze, tego Sportstera, no to jest to, że tu jest, no mały jest ten zbiornik i praktycznie non-stop trzeba tankować. Z jednej strony jest to uciążliwe, ale z drugiej strony przynajmniej się człowiek wyprostuje, nie? <laughs> Kawkę wypije. Dobrze, że Wiesiu ma właśnie Road Glide'a z, Z tymi kuframi i on sobie tam wkłada karnister, w razie czego właśnie jak się skończy gdzieś w trasie, no to mi dolewa paliwa i możemy jechać dalej. Aczkolwiek no, no, mimo wszystko i tak trzeba później stawać i, i tankować, nie? Plany moje no, też się troszeczkę pozmieniały, bo mieliśmy w planach jechać do Budapesztu na tą sto dwudziestą rocznicę Harley'a. Niestety nam się nie udało ze względu na pracę, na nawał pracy. Gdyby nie, nie ta pogoda w ogóle, którą niestety mamy w Polsce, to myślę, że Cesikiem bym jeździła non-stop. Marzą też Mazury, żeby jechać Cesikiem na Mazury, bo tam nigdy niestety nie byłam. Tak to no, prawie całą Polskę zwiedziłam, ale no, na Cesiku bym chciała jeszcze raz to powtórzyć. Koniec. Dziękuję bardzo. <laughs>
Jesteś.
I don't wanna be awake, all I think about is you and your face. I don't wanna go to sleep, all I dream is you and me when nothing's changed. That'll teach me to never trust what they say. Is that the answer or my next fling? I heard it offers forever, doesn't need a ring, but I lose you in our memories. You want some fuck shit, I left it. Give me your word, bitch, told me you love it. You want some fuck shit, I said fuck it. Gave you my love, bitch, and you just tossed it, tossed it. I can't even get you.